Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Uh. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, I just wanna be
Teraz ja powiem. Siema, siema, lecimy z kolejnym materiałem.
Siema, siema, lecimy z kolejnym materiałem, tak jak to szefowa.
Czemu powtarzasz za mną? Ja już powiedziałam.
Chcesz, prze chcesz przejąć stery? Idę sobie.
Nara. To siema, siema, lecimy z kolejnym materiałem. Bez Rafała zaczynamy.
Ale pierw trzeba jeszcze powiedzieć, co dzisiaj robimy. Robimy dzisiaj klatkę. Zrobimy sobie dzisiaj klatkę, bardziej pompująco. Nie szarpiemy już ciężaru, bo zostało dosłownie trzydzieści jeden dni, więc nie można sobie teraz pozwolić na jakąkolwiek delikatną kontuzję, więc teraz tylko pompujemy. Na najlepszej siłowni w Strzelcach Opolskich, czyli gdzie? W Hekate, ulica Krakowska czterdzieści. Jeśli jesteś moim widzem i byś był tu przejazdem, to ty jako mój widz, gwarantuję ci, wejdź i powiedz, że jesteś moim widzem, to masz wejście tutaj szefową trening.
Ze mną trening.
Także będziesz przejazdem, Strzelce Opolskie, siłownia Hekate, wpadaj, jesteś tutaj u nas mile widziany, bo my jesteśmy dla was. Także co? Przejdziemy się...
A jeszcze łapka w górę, zapomniałeś, bo zawsze mówisz.
A! I zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem, jeśli chcecie więcej materiałów, i subskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić przygotowań do zawodów W N B F Sopot, które będą dwudziestego czwartego sierpnia. I w ogóle przepraszam, gdzie jestem taki rozkojarzony, ale tu już ten ostatni etap redukcyjny jest, także jak już po samej gadce można zobaczyć, ciężko się mówi, ale nie pękamy na robocie z szefową
A ja dopiero wstałam.
i przy-, idziemy wyciskać. Oh.
Ogólnie jak mogliście zobaczyć na początku filmu, jak forma się prezentuje, już jako tako szczegóły, ta definicja się zmienia i waga oczywiście powolutku spada. Ja miałem taki cel, żeby zrobić siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt jeden kilo wagi na te zawody, no bo wiecie, zachować masę mięśniową, ale jak najbardziej mocno dociąć, bo sam jestem ciekaw, jaka jest granica u naturala, ile jest w stanie procent tkanki tłuszczowej zgubić. Ja na własnym przykładzie chcę to sprawdzić, nie na jakichś tam influencerach, na nagraniach, TikTokach i Instagramach, kto ile ma tam body fatu, tylko chcę to sprawdzić na własnej skórze, bo jeden powie, że tam ileś procent, ten powie ten ileś procent, a ja chcę zobaczyć na własnej skórze, ile mi się uda zrobić. A kogo tam obserwujesz? Kogo tam obserwujesz?
Ej, kaka.
Dawaj, szefowa.
Ja patrzę na chłopaków.
Jeszcze się zakochasz i co wtedy?
No.
Będzie siła dzisiaj, czy nie będzie siły?
Czy co będzie?
Siła.
No może będzie, będzie, będzie.
Może będzie.
Już wczoraj pojadłam.
Ja mocy nie mam, to od razu mówię.
Ja mam.
Dieta na razie jest bez zmian. Jak mogliście na samym początku zobaczyć, na razie te placuszki mi wchodzą. Ale jak ostatnio robiłem eksperyment z borówkami, że razem z borówkami te placuszki robiłem, no to tak mi to nie siedzi. To jednak wolałem borówki od razu zjeść, sto gram i na spokojnie sobie potem usmażyć. Te pierwsze ala pancake'i jako tako wyszły, ale te ostatnie mi wyszły takie, no, no aż się, jestem z siebie dumny, nie? Jestem z siebie dumny. A wy jaką dajecie mi ocenę na moje placuszki, co? sześćdziesiąt kilogramów. O mnie zaswędził nos, o kurczę.
O, będziesz zły. No swędzi to jest się złym.
Nie, nie jestem zły.
Ale będziesz.
Jestem aż wręcz szczęśliwy, że mam wsparcie u swoich widzów, że jesteście ze mną w tych przygotowaniach do W N B F Sopot. To jest fajne. Tu nie mam siły, ale cieszy mnie, jak mi kibicujecie w komentarzach. I to nie są jakieś rzeczy materialne. To są właśnie rzeczy, których się nie da kupić. Słowa. Słowo dla mnie jest najważniejsze. Oh. Ciężko było. sześćdziesiąt kilo, ciężko. Ciężko.
Potężny ciężar.
No potężny ciężar.
Potężny. Straszny.
Akcentuj. Akcentuj. Tak jest. I się nie ciesz.
Rafał nie chciał robić żółtymi.
I ja w ogóle zapomniałem o diecie powiedzieć. Na razie na ten moment bez zmian. Tylko te placuszki tam robię. Ale od poniedziałku, od poniedziałku zaczynają się w dwustu procentach poważne przygotowania. Teraz redukuję, są to poważne przygotowania, ale od poniedziałku robimy redukcję w diecie, znaczy redukcję, korektę. Żeby właśnie nie przegapić materiału, to musicie być na bieżąco, bo będę delikatnie zmieniał w diecie. Będę węglowodanami bardziej manipulował, ale co to będzie, to musicie być na tych materiałach, bo o wszystkim opowiem. I od poniedziałku równe trzy tygodnie pełnych przygotowań do zawodów W N B F, bo czwarty tydzień, ostatni, to już będzie manipulacja tam wodą, solą, białkiem, węglami, ale ja to wszystko będę mówił w materiałach, dlatego jak chcecie, jesteście ciekaw, to tutaj macie taki guziczek. Musicie zostawić subskrypcję, łapkę w górę i komentować, czy się materiały podobają. A niedowiarki i hejterki niech tam siedzą na kanapie i niech paznokcie obgryzają. I niech się uczą i patrzą, jak to się robi. sto kilo założone.
dwanaście razy, proszę.
Ile?
dwanaście, tak jak tyle, ile ja, no co? Nie chciałeś żółtymi, to masz niebieskie.
Zrobię dwanaście razy, ale wy musicie stawić łapkę w górę. Jak zrobię dwanaście razy sto kilową sztangą, to układ taki, że stawiasz łapkę w górę. <laughs> Coś oszalało?
Nie słyszałeś? dwanaście razy.
No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Panie Rafale, nie sapiemy przy tym.
Whether it's working or shine, give it all that I got. You can watch me work. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, intelligent, 'cause I don't forget
jedenaście,
Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty.
dwanaście.
No i zostawiasz łapkę w górę, bo zrobiłem dwanaście. Ciężko, bo ciężko, ale zrobiłem.
Troszkę warczałeś, ale wyszło.
Bo to jest ta moc wypływająca z mojej duszy.
Mhm. Tak.
Szefowa dodała ciężaru i za zadanie również ma zrobienie dwunastu powtórzeń.
A mogę stękać?
Możesz. A możesz krzyczeć nawet.
To ze stękaniem może zrobię. Jak to stękanie tak ma pomagać.
Ale tak musisz, tak wiesz, tak, tak emocjonalnie tak krzyczeć.
Mm. Mm.
Głośniej. Nie bój się, szefowa.
Ale ty mnie rozśmieszasz.
Idzie. Zobaczcie tę tą klatkę.
Ty mnie rozśmieszasz.
Ile już masz?
Dwanaście. Nie było stękania.
No twarda jesteś.
Rzadko kiedy stękam.
A teraz ostatnia seria robocza, ale taka ze zdrowym rozsądkiem. sto dwadzieścia kilo założone i robię to na trzy powtórzenia. Słyszysz mnie? Trzy powtórzenia. Spokojnym tempem, o ile się uda. Ściągamy po dziesiątce. Stówą trzy powtórzenia, żeby jakiś tam poddziec był. I potem sześćdziesięciokilową sztangą od ośmiu do dwunastu spróbuję.
Tak, tak, słyszałam.
Taki, taki spokojny dropset, nie? No.
Trzy.
Trzy, cztery i... Ścigamy. I teraz chociaż osiem. Cztery.
Znam życie, to zrobisz dziesięć.
Trzy, cztery.
No. dwanaście chyba było, nie?
dwanaście.
No, dobrze. Uff. Udało się.
Udało się.
Brawo.
czterdzieści kilo ma założone i tak samo, taka sama zasada, trzy piękne powtórzenia. Pauza, dotykasz klatki, pauza, sekunda i u góry pauza, sekunda.
Czekaj.
Trzymasz, dół, trzymasz, góra. Trzymasz, dół, trzymasz, góra.
Nie dam rady.
Góra, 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 góra.
Nie to. Bierz to. Aaaa! Bierz mi to. Nie dam rady.
Mocno, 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 mocno.
Nie. Rafał, bierz to.
A.
Jak ja dawno tego nie dźwigałam. Ściągaj mi te knefelki. Może ja chyba z miesiąc tego nie robiłam.
dwanaście. Pach. I na maszynie sobie zrobimy wyciskanie na skosie dodatnim. I taka sama zasada, spokojne tempo. Tu chodzi o pompę, żeby była. Uff, ale mi tam to weszło, te sto dwadzieścia trzy razy, sto kilo trzy razy i ta sześćdziesiąt kilowe. sześćdziesięciokilowy ciężar, te na dwanaście razy. Lekkie, ale zrobiło robotę. Cały czas piszą w komentarzach: Mlodyninja, a kto ciebie prowadzi? Kto jest twoim trenerem?
Szefowa.
Szefowa mi towarzyszy, pomaga. I to jest jedyny mój trener i moja mama. Nikt więcej. Dlatego nie musicie zadawać pytań, kto jest moim trenerem, kto mnie prowadzi, bo sam siebie prowadzę i sam na własnej skórze próbuję metodą prób i błędów i mniej więcej już mogę oszacować, co mi wchodzi, co mi nie wchodzi. Dlatego nie musicie pisać, tak? Ja e, odpowiadam raz i konkretnie: nikt. Sam siebie prowadzę razem z szefową. Jak czegoś nie wiem, jak ugotować, To mama albo szefowa mi doradzi, jakie przyprawy dobrać. E, nic więcej. To, to, to jest prosta matematyka. dwa plus dwa musi ci wyjść cztery. Tak samo ilość węglowodanów, ilość białka, ilość tłuszczy i ilość kalorii. Co tu takiego trudnego jest?
Ile razy?
dwanaście. Ale wolniej, wczuj się.
Ja z samego rana już się cieszę, jak wstaję, że idę na trening. Ty nie masz pojęcia.
Ty i tak wstajesz siódma, a ja już przed piątą wstaję.
Już codziennie rano jak wstaję się tak cieszę, że będę miała trening. Nie masz pojęcia. Rafał, ale ty przecież jesteś na tyle kumatą osobą, że ty nie potrzebujesz trenera. Moim zdaniem ty jeszcze powinieneś tych trenerów uczyć, bo ty to robisz prosto i na temat. I są efekty.
Znaczy, jakby to powiedzieć, dzisiejsza młodzież po prostu uważa, że zrobiła kurs, ubiorą się w garnitur i mogą uczyć kogoś czegoś. Pamiętajcie, że szewc bez butów chodzi.
Ale zobacz, ile jest takich trenerów.
Takie przysłowie, takie przysłowie jest, nie?
Tak.
Bo oni uważają mnie za tak zwanego... No, oni uważają, że ja nie mam wiedzy ze względu na co? Bo co, seplenie, bo co, bo moje treningi są zbyt intensywne dla większości optymalnych trenerów. No co?
Ale zobacz, przewaga tych trenerów to jest pracujący ludzie na etacie, później zrobią sobie kurs i oni prowadzą ludzi. No ej, oni mają rok czasu, może stażu takiego na siłowni i oni już za to takie pieniądze biorą.
A ci...
Ja tego nie rozumiem.
I to nie robi... Mnie wkurza to, że to nie robią z pasji, tylko dla korzyści, pieniędzy. To mnie wkurza.
I ci ludzie do nich idą, ja nie wiem, to to samo jakby sobie na YouTubie włączyli jakieś ćwiczenia od kogoś tam i robić.
Ta.
Ale wolą może, nie wiem, myślą, że...
Dobra, robię serię, nie zagaduj mnie teraz.
Dobra.
Bo za dużo się porobiło tych optymalnych trenerów, tych dziwacznych ćwiczeń, dziwacznych diet, a ja pokazuję na moim kanale prostotę, jak pasja prowadzi na szczyt.
Ale prostota jest zawsze najlepsza we wszystkim.
Śmieją się ze mnie, że jem jajka. A co to są jajka?
A niech się śmieją.
Są najlepsze białka. Śmieją się, że kurczaka jem cały czas.
Ty rób swoje.
Albo że ryż. Fajna pompa weszła.
Rób swoje. dziesięć. Mogę sobie dodać jeszcze po pięć?
No to dodaj sobie po piątce, tam masz rolę.
No bo mi tak to...
No, Rafaello, jedziemy. No, troszkę dużo, patrzcie. No. To ja sobie też niebieskie założę. Teraz.
Jest siła.
Dawaj, dawaj.
Szefowa dodała również ciężaru.
I tak teraz tak na to patrzę. Może się zagalopowałam. No ale chyba
Tak jest. Dawaj.
tu mamy Araba.
Przez dziesięć minut.
Nie wiem.
Lekkie to jest.
No.
No i teraz sobie tylko skos ujemny zrobimy sztangą.
No, brawo jest.
Teraz skos ujemny. Ostatnio, jak mogliście zobaczyć, robiłem hantlami, a teraz sobie zrobimy gryfem. Takie pompujące bardziej. I pamiętajcie, z kodem Mlodyninja na K F D macie najlepsze suple. A jak nie wiecie, jakie dobrać, to piszcie w komentarzu, to powiem wam, co dla mnie jest najlepsze przed treningiem z suplementu, żeby brać, by była maksymalna pompa. Tylko się nie przewróć.
Eee. Tu jest najgorsze to leżenie z głową w dół.
Jest ciśnienie, nie?
No.
I spokojnie dwanaście razy. Pach, idziesz.
Stówka założona. Do pomocy wziąłem naszego weterana ze siłowni Hekatę.
Araba.
Okej. Trzy, cztery, no.
Czas dziesięć minut. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient.
Jeszcze jeden i będzie oczko.
And like a damn Freemason, I'll run this nation.
No i to była tutaj druga robocza ostatnia seria, dwadzieścia jeden powtórzeń, sto kilo.
Dziękujemy Arabowi, nie?
Tak jest, bo dzięki jego pomocy mogłem to dźwignąć.
Proszę, tu jest, tu jest.
Jest moc. Ale nabiła się klatka.
No biło się, no biło.
Ach.
Dla mnie to jest tu wleść.
I ty tak samo. Czekaj, muszę poprawić ten aparat.
Co tak samo?
No, powyżej dwunastu se zrób. Możesz robić krótkie ruchy, bo to jest tutaj twoja ostatnia i rozpiętki sobie jeszcze zrobimy.
A nie brać Araba na asekurację?
A nie, to lekkie jest.
Nie. Najgorsze jest to leżenie takie głową w dół. Kto to wymyślił?
Możesz sobie tempo przyspieszyć. A, i przypinka.
I ja zrobiłam bez Araba.
Przypinka mocna.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Uh. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great.
I jak możecie zobaczyć, na dzień dzisiejszy tak się forma prezentuje. Jak mogliście zobaczyć, jak się forma prezentuje na czczo, jak się prezentuje forma po treningu. Myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Waga delikatnie spada w dół. A Ty, żeby nie przegapić kolejnych materiałów z przygotowań do W N B F Sopot, które będą, które będą dwudziestego czwartego sierpnia, to musisz zostawić subskrypcję, łapkę w górę i komentuj, czy się materiały podobają. I widzimy się w następnych materiałach.
Czas dziesięć minut.
Elo!